Games, a to jest kolejny odcinek z serii Deatcraft. Jak widzieliście na początku, Gabas, moderator, e, wisiał. E, czekajcie. E, o, pije, pije, pije. E, przywitajcie się. O, znowu wisi, biedna. <clears throat> I tak, jak na Deatcrafcie, to znowu y, kolejna mapa. No nie wiem, czemu tak zmieniam, bo tam to było beznadziejne, ale to nic. O fuck. Y, I tak. Welcome. Oh yeah. A ten wisi, biedny. I tak, to będzie taki krótki, no może nie aż tak krótki, ale to będzie takie oprowadzenie y, po serwerze, bo się nie pozmieniało dużo, bo to jest w ogóle nowa mapa. Jak widzicie na Rei's Minimap, patrzcie, ile tu wszystkiego jest. To jest w sumie wioska. O fuck. Ej, co mnie bije? Ej, co mnie bije? Goddammit. O, tu Gabas biega, moderator. Co mam w Ender Chestie? Jednego diamenta. I tak te różne rzeczy, te, te, te diamentowe, no to mm, yy, wykopałem kilka diamentów i kilka dostałem i no. I tak by nie było długo odcinku, ponieważ, gdyż, ależ, no, yy, bo jak to się nazywa? Nagrywałem i coś potem, coś potem, jak nagrałem, chciałem wrzucić już na YouTube, to potem coś się pieprzyło i się psuło, że na przykład nie było mojego dźwięku i takie różne basenik. Lol. No. Tu jest Gabas, moderator. Jaki basenik? Co tam jest? Aha, o. Też chcę, też chcę, też chcę. O, ho, ho, ho. Au, yeah, hurry. Ała. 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 Dobra. I tak, y, tutaj z tego odcinku, y, z tego serwera zrobiłem chyba z cztery odcinki, ale no coś się spieprzyło i nie mogłem wrzucić. No nie wiem, ale już to naprawiłem i wszystko dobrze chodzi. I ten. Jak się nazywa? Nie wali... Aha, lol. What the fuck, skąd ma to pójść? Dobra. Dobra, gdzie jest mój domek? Mój home. Czekajcie, muszę coś przetestować. Creeper walni. No. No. Łe, myślałem, że już nie robią tych, no, y, tych różnych, no tego, że nie niszczą terenia, terena, terenu, ale jednak. Dobra, pójdźmy do mojego nieskończonego domku, no bo to ja, no, ja nigdy nie kończę na, na czas, ale, ale już tak, już jest prawie skończony. Y, tu jest y, jeden y, z tych, y, jak to się nazywa, y, z, no, z, y, z adminów Predator, a tu jest Matises. Dzień dobry. Dobra, y, to lecimy teraz do mojego domku.
No i ogólnie teraz fajna mapka jest wgrana. Yy, ile ja mam żyć w ogóle? Lives. O dziesięć, jej. Pokażę wam moje skarby, co mam w mojej skrzyni. Tam u mnie. O, szkielet! Was o ty kut. I mam tak, mieczyk ulepszony na co? Na Sharpness dwa, no. No bo mi kolega ulepszył. O, nie wiem, jak on to zrobił, że zenchantował ten miecz bez książek, ale cieszę się, zostało takie dwa tekstowe. I jak już widzicie, mój piękny sweet domek Alabama, Alabama, Alabama. Hit, hit. What the f... What the fuck? Co jest? No. I tak, w mojej pierwszej skrzynce, no tu, o, książki, widzicie, ile mam książeczek? I to jest ten Man at Art Horrorport, czy jakoś tak, nieważne. I mam trochę, no, o, to dostałem od admina, ten dżungl, coś tam, coś tam. Tu mam ładne schodki i patrzcie, co tu będzie. Tu, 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 tu będzie taki, taki fajny ten sweet, mo, nie most, tylko ten. E, tu będzie balkon, balkon. A tu będzie takie wejście, takie, takie oryginalne, oryginal. I czekajcie, patrzcie, co ja mam na home zaznaczone, co zrobione. Tu już się tak dał. Trzeba chwilę poczekać. O. To jest wspólna skrzynka. O lol, to było... Dobra, nieważne, kiedyś się okradł. To jest wspólna. O, strzały się przydadzą. Flint się przyda, to się przyda. Gunpowder się przyda, nie wiem po co, ale się przyda. Bo wywalę to, wywalę to, co niepotrzebne. Mm. Lampę nie wiem skąd mam w sumie. E, nie wiem, czy nether działa, czy nie. Jaki gotowy. I tu jest moja skrzynia. Patrzcie, jakie ja mam tutaj piękności. Lapis block. Jak stejki, apple, gold, sharpness dwa. Książki. Fuck is this. Tu się nie mieści. Wywalę to, to na razie. To i dirt. Wezmę to, to i książki. To jeszcze zapakuję slime ball. Mam trochę mossy cobblestone'a, bo tam był spawner. Dobra, flinta tak nie potrzebujemy, wezmę wiaderko. To też nie potrzebuję, to mossstone'a wezmę. I tu mamy moje takie faremki. Mam trzcinę? Trzcinę, mam trzcinę. Tu już wezmę wszystko. No i lecimy tak. Ja będę musiał tam znowu iść, ale okej. Bo tam nie mam home'a zapisanego. Bo najpierw tak do Ender, Ender Chestu lecę.
Ma dwudziesty ósmy level, to sobie później, o fuck, yy, zrobię mu ten, no ładnie. A tam jest Sparta, nie, nie wiem, czy widzieliście, czekajcie. Odłożę to, co mi nie jest potrzebne jak na razie. Enchanting table, lapis bloki, to żelazo w ogóle, nie, nie wiem dlaczego. Buki tam pójdą. No i to będą moje najbardziej wartościowe itemki. To pójdzie. Tu ma sześć diaksów, yeah. Fuck yeah. A tu jest z Porto. Hehehe. Skoczyć? A to chyba się nie zabije. Dobra, nie, nie, nie będę próbował, bo mam zbyt duży level na to. Będę musiał sobie taką ścieżkę zrobić do mojego domku. Ładną. Będę musiał poprosić admi adminów, bo to admini chyba robią. Z tego co ja wiem. A mój domek jest dosyć daleko od spawna. Bo mi się tutaj te, te wzgórze tak podobało. No kurde, teraz ona dupnej renderacji, bo nagrywam i ten. Tak to gram sobie na normalu, a tak przy nagrywaniu to mi tak strasznie laguje, że nie wiem. <clears throat> Tu, tu moje brzuski. <laughs> Wcale się ten nie ten, no. Dzień dobry. Zróbmy sobie drugą skrzynię. Skrzynię z Bright Wood Plank. Chest. I ten X D, co tam jest, to jest moderator. O, zaraz będę musieli i tak koń-, kończyć odcinek, bo on nie, nie ma, nie może być taki długi. Ponieważ gdyż, ależ tak. Oh yeah. E, szybko, szybko, szybko. Są bale. E, szybko, szybko, gdzie to jest? Tu jest, mam trzydzieści osiem tylko od krówek, bo tu y, krówki są, tylko trzeba je najpierw rozmnożyć, a później można dopiero dobijać. Potrzebuję drewna. Nie mam drewna. To jest bieda. Ale ile jest? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jej, będę miał trochę tych bloczków. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. Mm, mm. Mm, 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 mm. O fuck, chyba mi nie starczy tego. A starczyło! <laughs> Jestem fajny. Mam sześć bloków książek. Ja. Yeah. Będę się bawił w enchantowanie, enchant, enchantowanie. I tam jakaś wieża jest, nie wiem, to jest tego yy, X D tego, to jest yy, X D to jest ten Gabas prawdziwy, jego nick, to on jest moderator M. To czemu ja mam tu tak? Nie wiem właśnie, ale to już jest smutne. Dobra, mam jeszcze trzy T, ale nie mam skóry już, to jest niedobre, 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 bardzo niedobre. Czy ja podkładam tu na razie tak, bo mi tu nie jest zbyt wszystko potrzebne. Poza odcinkiem dokończę domek, polecę na krówki i, i to będzie już tyle dzisiaj. Chodźcie na spawna, pożegnajcie się.
Paweł. Może ktoś przyjdzie, może nie, ale najlepiej pożegnać się. Oh yeah. Jakie rymy. Dobra, to chyba tylko się... O, kto to jest? Idziemy strollować? A nie, Głębas. A mam laga. Nie, nie mam laga, to on stoi w miejscu. No ale jeszcze raz zespamuj. O, fuck. Nie to. No dobra, czyli gdzie będziemy się żegnać z posągami Predatora oraz Maci Seca. No, i ja już kończę. Ale to, to jak oni nie chcą, to nie fo. Co tam było? Osadnik. Osadnik, osadnik, widzę cię. Co tam się u ciebie robi? Co masz do zaoferowania? Jeden emerald za pięć jabłk, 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 jabłk. Mhm. Dobra, to on chce się pożegnać, także... Czekajcie, tak ładnie na F jeden. Dobra. Pa, pa. Ciekawe co napiszą. No. I do zobaczenia. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa, pa. Elo, ziomki.